22. Jasiełko. Kolorowa stylizacja.
Minęła pierwsza seria wyścigów 10. edycji Wrak Race odbywającej się w Gdyni. Znajdujemy się właśnie w Parku Maszyn, gdzie za chwilkę zapytamy o to, jak wrażenia z wyścigu naszych uczestników. Zapraszam ze mną.
Co ty gadasz? Tak już było, jak nie podawał.
Mamy przed sobą właśnie jeden z samochodów, który uczestniczył w Wrak Race w pierwszej serii biegów. Chłopaki próbują w sposób polowy wyprostować tylnią belkę samochodu. Miejmy nadzieję, że się to uda i będą mogli powrócić do konkursu.
Pan był kierującym samochodem?
Kolega.
Kolega? Jak to się stało? Jak pan to załatwił? Czy ktoś pana od tyłu załatwił?
No, ktoś od tyłu, no.
To chyba od tyłu, co? Ktoś.
Wal śmiało, było napisane i walą śmiało.
A, ale dacha nie było, widzę.
Wal śmiało.
Jakoś poszło. Myśli pan, że się zakwalifikuje do kolejnej serii?
Myślę, że tak.
Tak?
Myślę, że
A które tak? Trzecie, czwarte? Które tak miejsce? Jak czwarte gdzieś?
chyba czwarte. Aha.
Dobra, zobaczymy w kolejnym.
Zobaczymy, co w finale będzie.
Dzięki. Przed nami tatuś, który będzie występować w kolejnej serii biegów. Tatusiu!
Dzień dobry.
Czyim tatusiem jest tatuś? Gdzie stoją te pociechy?
Syn tam z tyłu, taki ten Boba, co jeździ, to mój syn właśnie.
A to też startuje, tak?
Tak, tak, tak.
A to tak rodzinnie. Kobieta będzie z wami startować w tym biegu.
Tak, tak, wiem.
No i jak dacie jej troszeczkę popalić?
Tak, niech jedzie przodem jako pierwsza.
A, <laughs> no.
Będziemy ją od tyłu popychać.
No i jak to jest właśnie, być między mężczyznami, którzy naciskają do końca? Czy pani też wciska gaz do końca?
No to się okaże, bo jedziemy na spółkę z moją koleżanką, ona w tym biegu nie, w tej rundzie.
A to pani jeszcze nie startowała? A, jeszcze nie. Czy pani nie brała udziału w pierwszej serii biegów?
Nie, to będzie mój...
Teraz dopiero.
Tak, dokładnie, bo się...
55. numer startowy, to będziemy trzymać za panią kciuki.
A, dziękuję bardzo.
I gaz do dechy.
Dzięki.
Hej.
Jako kierowca Fendi. Numer 25, czyli jak już wspominałem Państwu, nie jest to pierwsza edycja Batmana. To kierowca, który którąś edycję z rzędu nas odwiedza. Tym razem w mistrzowskim aucie.
Więc jak go zobaczymy, ogromne brawa dla niego.
Impreza Wrak Race dobiega końca. Mamy przed sobą ostatni, finałowy już wyścig tej imprezy. Pogoda nam dopisała, no można powiedzieć, że nawet za bardzo, co zresztą widać po mojej twarzy. Tumany kurzu, które wzniosły się w powietrze, być może przy tym wyścigu przyćmią słońce i będzie nam troszeczkę chłodniej. Oby się zawodnicy sprawdzili w tym wyścigu. Spróbujemy, może któryś z kierowców pomoże nam uporać się z dzisiejszym upałem. Podejdziemy do jednego z zawodników. Specjalna prośba od zawodników. Potrzebujemy bardzo dużo kurzu w powietrzu, bo jest ciepło i trzeba to słońce troszeczkę przysłonić, bo ledwo dajemy radę. Także gaz do dechy i dużo, dużo kurzu poprosimy w tym wyścigu.
Okej, nie ma najmniejszego problemu. Poza kurzem zagwarantuję również dym z chłodnicy, bo już nie działa wentylator, także
Będzie zadyma druga.
będzie zadyma, zajdzie słońce, będzie dobrze.
Okej, liczymy na to, że troszeczkę się ochłodzi. Ile dachowań pan planuje w tym wyścigu?
Żadnego. Żadnego.
Żadnego, bardzo dobrze. I które miejsce?
No liczymy zawsze na pierwszy, nie? Ale zobaczymy, jakie losy będą, nie?
A czy kobieta z wami startuje w tym biegu?
Właśnie nie wiem.
Nie?
Nie wiem.
Właśnie też się tak zastanawiam, nie wiem, czy się zakwalifikowała. Idziemy szukać pani. Oto kolejny uczestnik. Czy pan wie, czy kobieta startuje w tym biegu również, czy nie?
Tak? Nie, nie.
Nie, nie startuje.
Nie.
A to będziecie mieli łatwo, bo nie wiadomo, czy na kogoś uważać, nie?
Nie wiem.
Teraz.
To jest jako bufor?
No?
Miała być jako bufor?
No chyba tak. Nasz ostatni zawodnik, tak pytaliśmy właśnie wszystkich uczestników, czy będzie pani jechać w tym wyścigu, a jednak pani jedzie.
Gościnnie tak, poza...
Bardzo poprosimy ostrożnie z panami, żeby im krzywdy nie zrobić. No i tak tamten jeden pan z przodu powiedział, że jak tylko panią będzie miał na celowniku, to postara się przywalić z tyłu, więc proszę na niego uważać i nie bać się w ogóle, spychać ich wszystkich na boki.
Nie boję się. Nie, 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 nie. Tylko wie pan co, mężczyźni to gatunek wymierający, więc trzeba do nich tak delikatnie, złośliwie.
No. Na szczęście jest tylko pani jedna, więc mają jakieś szanse.
Prawda? Mają szansę na przeżycie, poza tym jestem poza konkursem, więc tak rekreacyjnie będę tutaj wspierać po prostu na trasie.
Aha, dobra, świetnie.
<laughs> Dzięki.
Udanej zabawy życzymy. Dla nas tatuś puszcza dymka.
No, jak będzie jeszcze troszeczkę pali tego.
Również w finale numer 13.
Już ma, teraz będzie. Już jest, już, idzie, dobra.
Idzie? O, jest! Woo! Proszę państwa, to jest właśnie zawodnik Zadyma. Jeden z faworytów dzisiejszego wyścigu.
Wow! To będzie materiał. Jest, dawaj, pięknie.
Numer 19, Siara, numer 11. Gościnny występ w finale. Ale tego się nie robi dla takich zawodników. Pragnę Państwu ogłosić, że już wszyscy zawodnicy zjechali. Koniec biegu finałowego. Dziękuję Państwu. Najlepsze stylizacje.